Zapraszam do dzisiejszych newsów. Pierwszą wiadomością jest informacja o tym, że dokładnie dwadzieścia lat temu, trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, została wysłana pierwsza wiadomość es em esowa. Wysłał ją angielski programista do swojego najbliższego przyjaciela. Brzmiała ona Merry Christmas, czyli Wesołych Świąt. Co ciekawe, proszę Państwa, S M S przez długi czas nie był traktowany jako poważny kanał komunikacyjny przez firmy telekomunikacyjne. Był on zaprojektowany do zupełnie innego celu, jakim była komunikacja wewnętrzna między firmami. Natomiast w końcu przebił on się do mas i to tak skutecznie, że proszę Państwa, na dzień dzisiejszy rocznie wiadomości es em esowych jest przesyłanych ponad osiem trylionów razy. Przyznam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, z czym porównać osiem trylionów. Jeżeli któryś z Państwa, siedzący przed telewizorami, ma pomysł, z czym porównać osiem trylionów, zapraszam na mój profil na Facebooku, facebook kropka com łamane przez Mogilewski i proszę podzielić się pomysłami, z czym możemy połą-, z czym możemy porównać taką li-, liczbę. Kolejną informacją, proszę Państwa, jest to, że wczoraj miał miejsce trzeci dzień, w którym Polacy mogli dokonywać zakupów w sklepach internetowych, nie płacąc za koszty dostawy. Dzień ten nazywał się Dniem Darmowej Dostawy i w tym roku ponad tysiąc osiemset sklepów wzięło w nim udział. Rozmawiałem dzisiaj z organizatorami akcji, pochwalili się bardzo ciekawymi statystykami. Mianowicie przez cały miesiąc, listopad, kiedy ta akcja była ogłaszana, ponad dwa miliony kliknięć strona, która zrzeszała wszystkie odnośniki do sklepów e-commerce'owych w Polsce, wygenerowała dwa miliony takich odnośników, dwa miliony kliknięć. Tylko we wczorajszym dniu tych kliknięć było dwa i pół miliona. Czyli bardzo duża ilość Polaków faktycznie skorzystała wczoraj z takiego dnia. Mam nadzieję, że wśród tych Polaków byli również i Państwo. Trzecia wiadomość z kolei jest związana z tym, w jaki sposób wyobraża sobie Polskę za osiem lat Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji. Pojawi się, proszę Państwa, koncepcja budowy sieci szerokopasmowej w Polsce, która zakłada, że do dwa tysiące dwudziestego roku wszyscy Polacy będą korzystać z szerokopasmowego dostępu do internetu o prędkości trzydziestu megabitów na sekundę. Na dzień dzisiejszy tylko cztery procent Polaków korzysta z tak szybkich łączy. Co ciekawe, w ogóle w dniu dzisiejszym tylko niewiele ponad siedemdziesiąt procent Polaków korzysta z łącz szerokopasmowych o przepustowości dwóch mega-, dwóch megabitów na sekundę. A zatem skok cywilizacyjny jest ogromny. Mam również ogromną nadzieję, że to się uda, że te plany nie zostaną tylko planami na papierze. Ponieważ dla wszystkich nas, dla których internet stanowi istotne źródło naszych dochodów, im więcej Polaków korzysta z szerokopasmowego internetu, tym oznacza to dla nas po prostu większe obroty. Zatem mam głęboką nadzieję, że to się spę-, to się sprawdzi.